Witajcie! W tym materiale chcielibyśmy zaprezentować Wam pokrótce niemiecką wersję L'Hivera. Dla tych, którzy nie wiedzą, L'Hiver to modyfikacja, która wprawdzie nie dodaje nowych zadań, ale za to zmienia świat gry nie do poznania. A czym charakteryzuje się alternatywa od Niemców? Twórcy zaznaczają, że to nie jest tłumaczenie rosyjskiego pierwowzoru, a ich własna inicjatywa. Mamy tutaj do wyboru aż cztery poziomy trudności, a jeśli wybierzemy ten najtrudniejszy, możemy skorzystać z początkowej premii i na przykład zacząć grę z trzydziestoma procentami broni jednoręcznej lub runą ognistej błyskawicy, co wydaje się najciekawszą opcją nawet dla tych, którzy nie są weteranami serii, gdyż wiele rzeczy dostępnych jest tylko na tym poziomie, chociażby ulepszanie run czy pierścień szybkości. Istnieje możliwość dołączenia do magów wody, choć jest to raczej kosmetyczna zmiana, jak w Atarian Edition. Dodatkowo grę można ukończyć jako nowicjusz lub nawet całkowicie bez gildii, w czym pomoże nam ogrodnik.
Muszę porozmawiać z lordem Hagenem. Wiesz może, jak mógłbym dotrzeć do niego?
Ha, zapomnij, chłopcze. Paladyni nigdy się do niego nie dopuszczą. No, chyba że jesteś na usługach króla. Ale wtedy pewnie byś nie pytał.
Jakieś inne możliwości?
Hmm, w rzeczy samej. Mógłbym spróbować odwrócić uwagę strażników, a ty w tym czasie przekradniesz się do środka.
Dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Oprócz stroju czeladnika każdy z mistrzów oferuje teraz dodatkowe rzeczy. Konstantino przyjmie od nas więcej rodzajów roślin, a Bosper nauczy nas produkcji strzał i bełtów, garbowania skór i ulepszania broni dystansowych. A skoro mowa o nowych umiejętnościach, warto wyróżnić tu jeszcze chociażby regenerację, targowanie się czy wzmacnianie pancerzy.
Jeśli jesteś zainteresowany, pokażę ci parę sztuczek, dzięki którym samemu będziesz mógł ulepszyć swój pancerz.
Jak w każdej tego typu modyfikacji rozszerzającej, nie zabraknie również nowych przedmiotów, animacji i funkcji. Mamy nowe zaklęcia, rąbanie drzew, a w łóżku możemy zmienić liczbę punktów doświadczenia, nauki i trafień za poziom. Ciekawą opcją są także eliksiry, tymczasowo zwiększające siłę, zręczność lub życie.
Potrzebujesz tylko jednej mikstury, bardzo specjalnej. <laughs>
Modyfikacja jest kompatybilna z DirectX jedenaście, ale żeby pograć komfortowo na wyższych ustawieniach, potrzeba naprawdę mocnych podzespołów. Inaczej z naszą maszyną stanie się to samo, co z tym truchłem.
Igni.
Pamiętajcie, że nasze prezentacje mają na celu bardzo ogólnie przedstawić zmiany, jakie sami zauważyliśmy w trakcie prac nad polską wersją. Na pewno jest tu cała masa drobiazgów, o których wiedzą tylko twórcy. To już zostawiamy wam do odkrycia.
Jak widzieliście, niemiecka wersja dodaje tu i ówdzie trochę dialogów, ale bez obaw. Wszystko zostało w pełni zdubbingowane przez naszą ekipę.
Kim jesteś?
Nazywam się Marlon. Czego ci potrzeba, nieznajomy? Jeśli szukasz broni, to niestety źle trafiłeś. Na twoim miejscu zajrzałbym na targowisko.
Pokaż mi swoje towary.
Z największą przyjemnością.
Tradycyjnie całość możecie pobrać za darmo na stronie Bractwa Spolszczenia lub przez aplikację Spine. Ja tymczasem się z wami żegnam i zachęcam do dalszego śledzenia postępów. Do usłyszenia.